Krówki, sami krówki. Cześć, tu Chochlik na Gospodarstwie, witam na kanale. No jak każdy dzień zaczynam, trzeba przyjechać do stada, zobaczyć, czy wszystko w porządku. Tak jak zapowiedziałem w poprzednim odcinku, tu jest ten kawałek 1,5 hektarowy. No tu już widzę, no ładnie tną, ładnie. No myślę, że jeszcze jutro tutaj pochodzą. Natomiast więcej nie ma co ich trzymać, trzeba będzie je pchać dalej. Idę jeszcze tylko zobaczyć, czy z wodą wszystko w porządku, bo wiadomo, zawsze może się gdzieś tam coś przyciąć, żeby przypadkiem nie było tak, że albo nie leci woda, albo wylatuje. No ale to taki standardowe sprawdzenie codziennie rano. No i zaraz wracam na gospodarstwo. Muszę przepędzić drugie stado, już tam na swoją stronę. Także to też zobaczycie. A w dzisiejszym odcinku jeszcze pokażę Wam, jak wspominałem, że są jakieś prace. Już teraz będziemy prowadzić remontowe, renowacyjne, naprawcze. No jest już takich parę prac wykonanych, także to akurat Wam dzisiaj pokażę. Także zapraszam na dzisiejszy odcinek. No i znajdujemy się w tej naszej tutaj oborze. Jak widzicie, ten płotek, no tak jak wspominałem wcześniej, on musiał być zrobiony, zwłaszcza że tutaj te przepędy były z tymi cielakami. No i tutaj zazwyczaj stoją siano i kiszonka dla byków, tak żeby tutaj krowy nie wchodziły i im tego nie wyżerały. No trzeba było to zrobić. Widzieliście, <laughs> coś tam dobrze przyjrzał, na pewno w filmiku, w którym tam był ten załadunek. No tu się jednak wepchały dwa cielaki i tutaj te zawiasy zostały wygięte, ale to już wszystko zostało poprawione i zrobione troszeczkę inaczej. Te zawiasy wtedy tutaj, co ja zrobiłem, <laughs> też mi się powyginały, więc zrobiliśmy troszeczkę inaczej. Ja kupiłem tutaj, można powiedzieć, takie zamki. Tak one wyglądają. Na szpilki to jest zrobione do tego słupa. No nie pozwala to pchnąć dalej po prostu tego płotka. A tutaj, gdzie są te dziury, wkładamy śruby. Natomiast myślę o tym, żeby po prostu zrobić to troszeczkę inaczej, bo tą śrubę się źle wyciąga, trzeba coś szybciej. Myślę, że po prostu takiego grubego pręta tu wsadzę, tak zabezpieczyć, żeby on dalej nie mógł iść. Jeszcze tutaj tak, żeby on był najlepiej wygięty, żeby można było szybko po prostu wyciągać i wkładać z powrotem. Konstrukcja sama w sobie, bo Wiesiu spawacz tą ładnie ją wyspawał, wytrzymała. Natomiast no tutaj były tylko te dwa zawiasy. Był ten dolny i górny. No i się wygięły, ponieważ no jak widzicie jest dosyć tutaj duża odległość. No i jeszcze tej tutaj śruby nie było. Także to jest tutaj, widzicie, z powrotem wyprostowane. Dodana jest tutaj ta śruba.
Tu na dole są już dwie, no tutaj taka talaga została dołożona, żeby to po prostu wzmocnić, żeby tego nie było jak wygiąć. Tu dodatkowo dziura, śruba, tutaj to samo i jeszcze tu zostało to przyspawane. I pomyślałem, że kurczę, no trzeba jednak, tak brakowało mi w tym miejscu, więc dołożyliśmy jeszcze jeden zawias, również wzmocniony. Była obawa, czy to po prostu równo tutaj wejdzie, natomiast udało się fajnie. To jest po prostu równo, lekko to chodzi, także tutaj nie ma problemu z otwieraniem i zamykaniem tego. W razie co, można swobodnie to otworzyć. Zwłaszcza jak trzeba tutaj na przykład ciągnikiem powypychać to ten cały obornik, tak żeby można było tutaj swobodnie wjechać, to wystarczy otworzyć i jak coś można zamknąć. Wcześniej był stał ten drewniany płotek, ale naprawdę już miałem wrażenie, już oczami wyobraźni widziałem, że on zaraz gdzieś tu krowa łeb wsadzi, czy cielakiem po prostu pęknie. No i poza tym ciężko było przechodzić, to przestawiać. A tak można teraz swobodnie wyjść, przejść. Pamiętam, że już na któryś tam kiedyś odcinkach mówiłem, że nie będzie żadnych inwestycji w tę oborę. No i jednak trzeba było zrobić jeszcze jedną inwestycję, no ale to się tutaj przyda. Poza tym nie było aż to takie drogie, ponieważ te wszystkie rury były z poprzednich tutaj tych wygrodzeń dla byków, które zostały powyginane, także materiał był za darmo. Wiesiu dobrze to pospawał, także praktycznie bezkosztowo udało się to zrobić. Tutaj w tym miejscu, gdzie tam zaczyna się poskrom, no tutaj te cielaki i krowy zazwyczaj latają. I to zazwyczaj właśnie te krowy i cielaki pokazują mi miejsca, które są najsłabsze, które trzeba poprawić czy zrobić też na nowo. Tak też było na wiosnę tego roku. Mianowicie tutaj furtka była drewniana. I co cielak zrobił? Cielak zrobił, wsadził łeb i po prostu to połamał, no bo to było z drewna. Więc trzeba było wyspawać nową furtkę. Tak ona się prezentuje. Jest ona zrobiona po prostu z resztek. Z resztek <laughs> materiałów tam po tej bramie. Furtka no teraz jest bardzo solidna. Dlaczego to jest zrobione w ten sposób? A po prostu <laughs> dlatego, że no te rury już były za krótkie i by tu nie sięgały. Dlatego trzeba było jeszcze jedną rurę, która była dłuższa, wstawić w ten sposób i tutaj tak pospawać. Blacha jest dospawana dlatego, że myślę, że jeszcze będzie tutaj więcej zamknięć. No na razie jest to zamykane w ten sposób. Zastanawiam się, czy jeszcze po prostu jedną zasuwę, ewentualnie drugą tutaj nie wstawić, żeby to było dla pewności jeszcze dodatkowo wzmocnione. Wcześniej ta furtka otwiera się na zewnątrz, teraz to się otwiera do środka. Jeżeli tutaj nawet cielak albo krowa miałoby pchać, no to pcha po prostu na te dwa podkłady. No i myślę, że to już tutaj tego też nie będzie to ruszone, bo wygląda to solidnie i jest to solidnie zrobione. Może ewentualnie jeszcze wypadałoby to pomalować, ale zobaczymy, jak będę miał czas, to jeszcze to pomaluję.
No i jesteśmy tutaj na wodopoju. Kolejną naprawę wykonaliśmy tutaj. Tu wcześniej była tylko jedna żerdź i jedna linka. Jedna linka została, ale żerdzie są teraz po dwie, ponieważ tutaj dwie żerdzie po prostu, no chyba od obecności tej rzeki jest duża wilgoć, dwie żerdzie po prostu przegniły i pękły. Więc no dobrze, stwierdziłem, wymieniamy 4 dolne, dokładamy 4 górne, linkę troszeczkę wyżej. Jeżeli nawet teraz przez rok powiedzmy któraś tutaj rzecz przegnije i odpadnie, no to zawsze jest jeszcze druga, zawsze jest ta linka, więc tutaj to bydło nie powinno wychodzić. Tu jeszcze niedawno stał płot. No niestety, te słupki przegniły, płot poleciał, więc zabraliśmy wszystko, posprzątaliśmy, pozostało się jedyna to zostaje jeszcze ta brama, na razie jeszcze nie wiem co z nią zrobić. Niech sobie póki co stoi, bo tutaj generalnie, o widzicie, jeszcze stoi parę maszyn, ale myślę po prostu, że jak będziemy te maszyny używać, to już następnym razem, jak będę odstawiał którąś maszynę, to po prostu tam, gdzie wszystkie te maszyny, większość tych maszyn stoi, tu zostaje jeszcze tylko parę, więc jak coś podłączę, jak będę miał odczepić, to już odczepię tam i tam wtedy wszystkie maszyny będą stały, a tu już po prostu nie będzie nic. O właśnie, tu gdzie stoją te maszyny, myślę, że no kurczę, wystarczająco dużo miejsca, żeby tamte wszystkie maszyny tutaj ustawić. Kolejną rzeczą, jaką zrobiliśmy, no właściwie to jest było zrobione przed samym odsadzaniem cielaków, bo tutaj też był płot, który zwłaszcza w tej dalszej części poleciał. Był podparty tylko słupkami i bałem się po prostu, że jak my tu odsadzimy, że po tej stronie będą cielaki, po tej stronie krowy, że dojdzie do takiej sytuacji, gdzie po prostu jedno, albo cielaki przejdą na tamtą, albo krowy na tą i po prostu cała robota przy poskromie pójdzie na marne. Także jeszcze udało się te podkłady tutaj wstawić, poprzykręcać żerdzie, linkę. Linka założona nowa, grubsza, także po prostu, żeby te cielaki i krowy dobrze to widziały, się tutaj nie pchały. No i spełniło to swoje zadanie, nic nie przelazło. Jednym z kolejnych zadań, które trzeba będzie tutaj wykonać, to widzicie, furtek tu już nie ma, bo wyglądają w takim stanie, fatalnie to wygląda.
I tutaj jest jeszcze stary płot, który jak widzicie leci, bo no co, już jest podparty, żeby całkiem nie poleciał. I tu, i tam. No się jeszcze, nie, też już widzę, jest podparty. Daleko tego nie ma, bo tutaj potrzebuję w sumie parę tylko podkładów. Z 6, 6, może 7. Ale podkładów nie mam, skończyły mi się, a mój dostawca podkładów no na razie też sam czeka, żeby je sprowadzić. No może za jakieś 2 tygodnie podkłady będą. I tu jak widzicie dotąd jest zrobiony płot, no i trzeba dalej po prostu to skończyć. Kolejną rzeczą, którą będę musiał się zająć, jak widzicie, tu jest ta brama, przez którą zazwyczaj wozimy siano i kiszonkę dla byków. Ale ona już najlepsze lata ma za sobą, jak widać, już tutaj pogniła, zbutwiała i to w paru miejscach. A ona ma najwięcej, ona ma 4 czy 5 lat, no i jeszcze jakoś się trzyma, ale podejrzewam, że no jak widzicie ona już pęka, zaraz poleci i mam w planach kupno po prostu takiej typowej bramy łąkowej, gdzieś tu u innych rolników widziałem na kanałach, która po prostu też będzie się otwierać w tamtą stronę, będzie zapierała o podkłady, gdyby tutaj po prostu jak będziemy znowu pędzić bydło, żeby nie doszło do jakiejś draki, że tutaj mi bydło ucieknie przy tym płocie. Także jak widzieliście, jakieś tam prace cały czas trwają, remontowo-naprawczo-renowacyjne na gospodarstwie i będzie tych prac kolejnych. No muszę jeszcze zamówić choćby bariery drogowe i ten poskrom dalej wzmacniać. Ciężko będzie teraz zamówić, bo cena idzie strasznie do góry, jak wszystko zresztą w tym kraju. Także no będzie to drogo, ale no cóż, muszę to wzmocnić. Jak widać, krówki zaczęły dla mnie tą robotę, czyli wycinanie trawy do zera na tych 5 hektarach. Jak skończą, wpadamy tutaj z obornikiem, co na pewno też zobaczycie na kanale. Także tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!